Witom Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Kochani, dzisiaj do Was przychodzę z bardzo przepysznym ciastem, ciastem z rabarbarem. Na spodzie kruchym, z pianką, z taką bezą i na górze jest kruszonka. Poprawnie mówi się rabarbar, a że ja tak więcej godą niż mówię, to my na to w domu zawsze godali rabarbar. I kochani, sezon na rabarbar jest do końca czerwca, także wykorzystajmy go, bo w tym czasie smakuje on najlepiej. I dzisiaj moja taka pierwsza propozycja ciasta, które jest naprawdę przepyszne i zapraszam do pieczynia. Dziękuję Wam wszystkim za wszystkie super miłe komentarze, za wszystkie wiadomości, co mi wysyłacie. Ja staram się oczywiście na wszystkie odpowiedzieć i na pewno odpowiem. Teraz zaś mam trochę więcej tej roboty i wiadomo, z tym czasem jest trochę ciężko, ale na pewno na każdy Wasz komentarz odpowiem. Wszystkich nowych moich tutaj widzów bardzo serdecznie pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji, nie zapomnijcie o łapki w górę i bardzo się cieszę, żeście tu ze mną są. I to na tyle, kochani, ja już zapraszam Was na filmik. W misie miksera mam przesiane trzy szklanki mąki z dwoma łyżeczkami proszku do pieczenia. Jedna szklanka mąki zwykłej pszennej ma sto sześćdziesiąt gram. Następnie potrzebujemy pięć żółtek, pięć łyżek cukru z jednym cukrem waniliowym, trzy łyżki śmietany i dwieście gram masła. Do mąki z proszkiem do pieczenia dodajemy masło. Ciasto te można wyrobić na stolnicy albo mikserem, po prostu jak kto woli. Delikatnie wymieszam. Dodając po jednym żółtku. Następnie dodajemy cukier i zagniatamy dalej. Piekarnik załączamy na góra-dół dwieście stopni. I dodaję jeszcze trzy łyżki śmietany. Wszystko razem się zagniecie. Jakby te ciasto było trochę takie kruszące, możecie dodać jeszcze łyżka czy dwie śmietany. Moje ciasto już jest wyrobione. Wykładamy je na stolnicę lub na blat kuchenny. I jeszcze tak razem je tutaj musimy przegnieść.
I tak, jedna piąta tego ciasta dajemy do woreczka i zostawimy je w lodówce. To będzie na, na nasza kruszonka na górę. I dajemy do lodówki. A resztę ciasta możemy trochę rozwałkować, czy po prostu rozprowadzić w formie. Forma mam o średnicy dwadzieścia sześć centymetrów, wyłożoną papierem do pieczenia lub wysmarujcie, e, tłuszczem i wysypcie, e, tam bułką tartą na przykład. Ja te ciasto nie rozwałkuję, ono jest bardzo takie elastyczne, je od razu rozprowadza w formie. Tak to wygląda. W tym czasie forma daje też do lodówki i zabieramy się za rabarbar. Zacznijmy od tego, że sezon na rabarber jest do końca czerwca. Czym jest bardziej czerwieniejszy, tym jest bardziej słodszy. Ja już tutaj mam umyty rabarber, mam go tutaj sześćset gram. I tak, młodego rabarberu nie musimy w ogóle obierać, tylko odcinamy góra, czyli te listki i odcinamy tą końcówkę. Jeżeli mamy rabarber już taki starszy, który ma już takie włókna, to wtedy możemy go obrać. I tak, odcinamy tutaj, kochani, te listki. Odcinamy tutaj ta końcówka i kroimy rabarber w taką kostkę. Rabarber nie nadaje się na długo do przechowywania w lodówce. Jak się go kupi, to trzeba patrzeć dzień, e, dwa dni i go trzeba zużyć, coś z nim zrobić, ale za to nadaje się doskonale do mrożenia. E, w hotelu jak robię tak więcej co jest z tym rabarberem i muszę Wam powiedzieć, że po odmrożeniu ten rabarber jest po prostu fantastyczny, tak jakby był świeżutki. Także polecam, kto ma dużo rabarberu, może w ogródku, także zamrozić. Rabarber zasypujemy dwoma łyżkami cukru. I zostawiamy na boku. I zabieramy się za ubicie białek. Będziemy potrzebować pięć białek, szczypta soli, szklanka cukru i dwa budynie. I tak, e, białka mam tutaj już w misce. Miska oczywiście musi być czysto i sucho. Będę je ubijała ze szczyptą soli, dodawając stopniowo cukier.
Do tak dobrze ubitych białek, kochani, tak dobrze ubitych białek, <laughs> dodajemy dwa budynie waniliowe i już tylko za pomocą szpatułki delikatnie mieszamy, żeby nam ta piana nie opadła. Tak, kochani, powinno mieć taką fajną, puszystą konsystencję. Fajnie pachnie na ten waniliowy pudding. I tak, teraz wyciągamy nasze ciasto z lodówki. Na dno wykładamy rabarber. Te ciasto możecie robić też jeszcze z jakimś innym owocem, z jabłkiem, z wiśnią. Bardzo dobrze smakuje z agrestym. Jak jest sezon na agrest, to wtedy ja właśnie je robię też z agrestym. Na to przychodzi nasza waniliowa pianka z białek. I na sama góra pokruszymy kruszonka. Kochani, i tak przygotowane ciasto dajemy do piekarnika i pieczymy około godziny. I tu już jest moje ciasto gotowe. Super fajnie się wypiekło, kochani. Wiadomo, że każdy piekarnik piecze inaczej. Ja miała je pięćdziesiąt minut w piekarniku i polecam Wam do ostygnięcia zostawić to ciasto jeszcze w piekarniku. Ja miała już tu gości przed drzwiami, <laughs> także musiałam już je wyciągnąć. Jak mi przestygło, posypałam jeszcze cukrem pudrem i ciasto naprawdę jest przepyszne, wszystkim smakowało i zapraszam Was do pieczenia. I to na tyle, kochani. Jeszcze raz dziękuję, że tu ze mną są i my widzimy się zaś na następnym filmiku. Pa, pa!